W dzisiejszym odcinku będziemy mieli do wykonania aż 10 zadań. Są łatwiejsze, są trudniejsze, ale przede wszystkim będziemy mieli jeden sporawy problem. Będziemy mieli wzrost mniejszy niż jedna kratka. Krótko mówiąc, gramy jako miniaturowy Maciuś. Pamiętaj jeszcze o trasie koncertowej Teamu X, jeżeli jeszcze nie masz biletu, to zaopatrz się w niego wraz z meet and greetem na mnie. Zapinaj pasy i zaczynamy! Dobra, ja rozumiem, że ja w rzeczywistości może nie jestem najwyższy na świecie, ale tak mały jeszcze nie byłem. <laughs> Co to w ogóle jest? Najmniejszy człowieczek na ziemi. Boże, jaki fantastyczny. Jestem wielkości skrzyni i co najlepsze albo najgorsze w tym wszystkim, ja nawet na tą skrzynię nie jestem w stanie wskoczyć. Zwróćcie na to uwagę, nie jestem w stanie pokonać jednego bloku pod górę, więc ta gra już wiem w tym momencie, że będzie niesamowicie trudna. Mamy tutaj oczywiście w skrzynce zadanka, moi drodzy, więc nie będzie lipki, pipki, będą dzisiaj fajne zadaneczka. A będzie ich aż 10, więc chyba najwięcej jest dotychczasowych odcineczków, co jest fantastyczne. Uwaga, zobaczmy. Zbudować dom, znaleźć wioskę, ostwoić psa, coś nie pykło ewidentnie, zabić 10 mobów, zabić Iron Golema, ja chyba nigdy mi się to w życiu nie udało, jeszcze mam zrobić będąc małym, fantastycznie. Skoczyć ze 150 kratek i przeżyć? A, do wody może na przykład, okej, miałem chwilę laga mózgu. Zabić Endermana, znaleźć bastion, zrobić ciasto, zabić smoka. Kurde, strasznie dużo tych questów, no ale dobra, no postaramy się to zrobić. Już coś czuję, że będąc takim małym będzie dosyć ciężko. Nie możemy nawet skoczyć i ja, jak, nie wiem, jak to zrobimy. Nie mam zielonego pojęcia, w jaki sposób mamy niby to zrobić. Jeszcze biegnę jakoś super wolno, mi się wydaje. Czy ja mam jakiś efekt na sobie? Nie. No dobra, spokojnie, moi drodzy, ja tu jestem po to, żeby robić te zdania, a nie marudzić. Ja nawet nie mogę się zmieścić tutaj. Nie dość, że nie mogę wskoczyć, to nie mogę się zmieścić. No dobra, pokombinujemy potem, ewentualnie może zmniejszymy się albo zwiększymy, jeżeli będzie taka potrzeba. Bo na razie ten mój rozmiar to jest taki trochę ni w dupę, ja jeszcze nie dosięgam tam. Ja, jest to taki ni w dupę, ni w oko, no bo ani nie jestem w stanie się wciskać w szpary, ani nie jestem w stanie skakać na klocki. Jestem taki ni wysoki, ni niski. Patrzcie, jestem trochę wyższy niż jeden klocek, więc nie wiem, czy się trochę nie zmniejszymy magicznie. Okej, 0,3. Może jeszcze trochę. O, i to jest idealny rozmiar dla mnie, moi drodzy. Totalnie jestem w stanie na nic skoczyć, ale wydaje mi się, że teraz już... Boże, jak ja wolno biegam teraz! Ale wydaje mi się, że będę w stanie wejść w dziurę, więc to jest pozytyw. O nie, spadłem jeszcze na dół. Kurde, w jaki sposób się windować na górę? Chyba tylko wodą, nie mam pojęcia, prawdę mówiąc. A czy ja będę w stanie wypłynąć na klocek? Będę na szczęście, no dobra. Dobrze, że przynajmniej zebrałem to drewno, bo będę mógł sobie zrobić jeszcze jakiś kilo w tym momencie i wykopać jakiekolwiek bloki. Przepłyniemy sobie tędy, zaraz, tylko że jak tam na dół wpadniemy, to będzie problem, bo już się nie wydostaniemy. Ale zaraz, zawsze możemy zbić ten klocek, spokojnie. I dobra, czy teraz mogę wchodzić do tuneli? Mogę, <laughs> pięknie, fantastycznie. Ale patrzcie, jaki mam zasięg kopania, tylko na dwie kratki. Oj, to nie będzie łatwe, moi drodzy. Dobra, ale przynajmniej jest już jakiś węgiel. Boję się zeskoczyć na dół, bo wiem, co się stanie, jak zeskoczę na dół, no ale dobra, trudno.
Zaraz zbierzemy sobie kamienie i może jakoś nam się uda cokolwiek ogarnąć, bo wydaje mi się, że kluczem do wyjścia na zewnątrz jest zrobienie sobie półpłytek. Jak będziemy mieli półpłytki, to wydaje mi się, że na półpłytki jest w stanie wskakiwać, więc będziemy musieli sobie robić ogromne schody z półpłytek. A może schody zadziałają? Właśnie, w sumie tego nie sprawdzałem. Słyszę to jakąś lawę i mam nadzieję, że właśnie się do niej nie dokopuję, bo jeżeli tak, to będziemy mieli problem, będę musiał przed nią spieprzać. Jestem smerfem w sumie i teraz sobie pomyślałem, że jestem smerfem. Ej, ciekawe jak wyglądałaby seria, gdzie wszyscy byliby przez cały czas tacy mali. Jeżeli chcecie coś takiego, to zostawcie oczywiście jakieś łapki w górę, to pomyślimy. Mi się wydaje, że 20 tysięcy łapek w górę pod tym filmem będzie wystarczająco, żeby pomyśleć nad serią. Po co ja tam wpadłem? No dobra, trudno. Wiecie co, już dalej się nie będę tam wkopywał, boję się, że zaraz mnie zaleje ta lawa, więc wykopiemy się w tą stronę. Zaraz jakoś tam się uda wyjść, spokojnie, nie przejmujcie się. Woda mi się wydaje, że jest kluczem naszego sukcesu. Będziemy pływać. Musimy zrobić w takim razie wiaderko, żeby móc się szybko windować na jakieś wyższe poziomy. Dobra i pyk i mamy wodę, dobra. Ale z tego co widzę, mogę wyłazić na zewnątrz tylko na pełnych blokach wody, więc to jest problem, że strumień mnie za bardzo nie podciągnie. Ale dobra, jesteśmy z powrotem przy crafting table'u. Możemy sobie wreszcie zrobić jakieś fajne narzędzia i uwaga, cyk, zaraz zróbmy sobie te półpłytki, bo jestem ciekawy, co z tego wyjdzie. Użyjmy nawet cały ten cobblestone na półpłytki. Czy będzie to działać? Nie mogę ich postawić pod sobą, ale wydaje mi się, że jak postawię je tutaj, to będę w stanie tu wskoczyć. Tak, dobra, półpłytki są naszym <laughs> ratunkiem na szczęście. No dobra, zbieramy crafting table i musimy zdobyć troszeczkę więcej drewna z tego co widzę, bo inaczej to coś czuję, że będzie bardzo ciężko, żeby cokolwiek zrobić. Okej, dżunglowe drewno będzie na patyki, a i tak nie mamy za bardzo kamienia, więc jeszcze będziemy musieli zdobyć kamień. Musimy zrobić te wszystkie podstawowe narzędzia, wiecie o co chodzi. Żeby nie musicie już nigdy więcej cofać i lecieć do przodu z tymi zadaniami, mamy ich całkiem sporo. I zaraz, w ogóle skupmy się na jakimś pierwszym zadaniu. Zbudować dom. No dobra, mi się wydaje, że nasz dom to może być dom z półpłytek. Taki mały dom z półpłytek, który po prostu będzie taką, wiecie, maluteńką norką. Jak ja mam walczyć ze zwierzętami teraz? Przecież świnie to będą mnie robić jak chcą. One powinny mnie atakować, jak jestem taki mały. Patrz, jak jestem mały. Przy świni będę wyglądał jak dziecko świni. <laughs> No ale dobra, tu sobie zbudujemy dom, mi się wydaje, moi drodzy. Chociaż dobrze było to zrobić gdzieś w powietrzu, żeby przynajmniej potwory mnie nie doganiały. Ale na szczęście nie ma za bardzo potworów, które mają, wiecie, jedną kratkę, więc tyle dobrego. Dobra, plac oczyszczony, mi się wydaje, że możemy to stawiać. Dobra, pyk, to jest nasza jedna ściana. Patrzcie, czuję się normalnie jak w domu, jeszcze mam dużo przestrzeni nad głową, spoko w sumie. Czy tyle mi miejsca wystarczy? Nie, bo ja normalnie muszę tutaj stawiać przy takiej normalnej wielkości wszystkie te narzędzia, czy jakieś craftingi i tak dalej, więc zrobimy ten domek całkiem spory, zmarnujemy całe, kurczę, nasze półpłytki. Dobra, wiecie co, zaraz zdobędziemy jakiegoś kobla, tu będzie nasza kopalnia. O, zrobimy sobie domek od razu przy skale. Albo nie, niech on stoi tutaj. Bo tak sobie pomyślałem, że z góry będą nam spadać jakieś creepery i nam rozwalać bazę. A tego oczywiście nie chcemy. Dobra, oto nasza kopalnia, malusieńka norka. <laughs> Jak to śmiesznie wygląda, ja pitole, chłop na jedną kratkę biegnie po prostu przez ten. Coś pięknego. W sumie co by tu nie powiedzieć, przez nasze kabarety najlepszy domek to byłby w skale, więc nie wiem, czy nie zajmę się tym, żeby to po prostu wylądowało w skale. Bo tu będziemy mieli dużo miejsca, będziemy sobie mogli to podzielić na pokoje. Ta, mi się wydaje, że to jest dobra opcja. O, porozstawiamy tylko Pochodnie, bo te pochodnie wyglądają tak ogromnie, jak jest się takim małym. No i dobra, mamy, strasznie wolno się te klocki zbierają, ale mamy jakąś siedzibę. Zrobiłem też wyższe jakby piętro, żeby mieć chociaż dwie kratki sufitu, żeby móc się położyć na łóżko, bo boję się, że właśnie będzie się łóżko bugować i mnie zabijać, jak będę miał jedną kratkę tylko. Tutaj zrobimy sobie jakieś takie, wiecie, podstawowe pierwsze pomieszczenie, które zaraz zabuduję. Co jest? Czemu nie mogę stawiać klocków? Stawianie klocków też jest problematyczne, kurde, nie wiedziałem, że aż tak. Dobra, tu jest wejście, więc tu mamy od razu kolejne przejście i tu już mogą być drzwi małe. Drzwi mogą być akurat małe w sumie. Ej, i wiem, co jeszcze możemy zrobić, tylko musimy zdobyć więcej drewna do tego. Trapdory, jakie się robi? Tak, patrzcie, możemy robić normalnie drzwi. Tak! <laughs> I mogę przechodzić, znowu jestem na tyle wysoki, że mogę normalnie przez to przechodzić. O, tu jedne drzwiczki, proszę bardzo, tu drugie drzwiczki i mamy normalnie domek. Mi się wydaje, że to można uznać, że to już jest domek. Postawiłem sobie, to prawda, półpłytkę. Ja sobie nawet postawię te półpłytki, bo one są w sumie fajne. Tu na froncie sobie postawimy dwie pochodnie, żeby było wiadomo, że to jest nasz domek i mi się wydaje, że wygląda to całkiem przyzwoicie. Jedne, co jeszcze potrzebujemy, żeby był pełnoprawny domek, no na pewno jakiegoś piecyka, więc już sobie szybko zrobimy piecyk. O, proszę bardzo. I mamy wszystko gotowe, moi drodzy. Możemy w takim razie wybierać się na jakąś eksplorację, bo domek, mi się wydaje, że mamy zaliczony. Jako że domek mamy zaliczony, to czas na dalszą eksplorację i musimy sobie zrobić przede wszystkim jakieś fajne narzędzia. Ja crafting sobie zbiorę, co prawda wiem, że powinien on tutaj pozostać, ale sobie go zbiorę tak w razie czego. I widzę, że na szczęście nie schodzi mi HP, nie wiem, czy to jest kwestia tego, że mamy difficulty? Nie, difficulty mamy peaceful, może dlatego, że mało sprintuję. I noc się zaczyna niestety, kurde, więc będziemy musieli przeczekać noc jeszcze, ale pójdę tylko zabić jakieś owce, które tam biegają. Może nam się uda je zabić w miarę szybko. Nawet przysprintuję tam, żeby dobiec i jeżeli uda nam się to zrobić, to będziemy mieli przynajmniej jakieś jedzenie, bo może uda nam się też zdobyć, no wiadomo co, łóżeczko. Jest świnia, którą spróbujemy ciachnąć, ale ona jest dosyć szybka. I ja chyba mam obniżoną siłę, bo uderzyłem ją dwa razy i nie za wiele się jej stało, kurde. Owieczki! Cip, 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 cip. Zaraz nam się porozumiem potwory, będziemy mieli przekichane, moi drodzy. Halo, czy są tu jakieś owce? O, jest owca, dobra, są konie tam dalej nawet, tam gdzie będzie wioska. Tam jest portal do Netheru, ale już są zombiaki. Kurde, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby teraz się bawić. Jak to będą szkielety, nas zaciukają na 100%. Ale zróbmy sobie chociaż Monster Slayera. Boże, jak on blisko może do mnie podejść! Dobra, bieganie na zewnątrz jest mega niebezpieczne. Jak nie zrobię sobie żadnej zbroi, to nie mam zamiaru tutaj biegać w ogóle. Ale ciebie może jeszcze zdążę zabić. O, i mam jednego steka, dobra, spoczko. No cóż, to noc w takim razie trzeba będzie przeczekać, więc widzimy się za chwilkę. I smacznej kawusi, dobrej nocy wam życzę, moi drodzy. Dzień kolejny, moi drodzy, ja już zdążyłem sobie przypalić steka i go zjeść, więc lecimy dalej na owce. Mam nadzieję, że dużo potworów nie porespiło, ale najwięcej mam nadzieję, że się nie porespiło creeperów, bo z nimi będziemy mieli spory problem, że je zaciukać, bo one podchodzą bardzo blisko i wybuchają, a ja coś czuję, że jestem słabszy, no nie wiem, jak to jest. To jest bambus w ogóle, sztos. No to jest chyba ta świnka, którą teraz już mi uciekniesz, śmierdzielcu. Boże, wyłażę z takich krzaków jakiś potwór. Gin!
No i mamy dwa steczki, elegancko, moi drodzy. Dobra, tutaj wbijamy na góreczkę i gdzie są te owieczki? Tam widziałem owieczki, ale są mega daleko. I tu jest jeszcze jedna owieczka, którą zamierzam zaraz dopaść w moje brudne łapska obrzydliwe. Stój! Nie uciekaj! Oj, tam jest jeszcze ten portal, zaraz go sprawdzimy. Dzień dobry. Owce chyba da się zabić na hita nawet, jak się dobrze postarasz. Stój, no stój! Nie, jednak nie, stój! Okej, udało się. I niestety tylko jedna wełna, ale dobra, spokojnie, mam jeszcze dużo owiec do zabicia. Dobranoc, dziękuję. Melony! Okej, nie mamy problemu z jedzeniem. Co my tu jeszcze mamy? Oswoić psa, zabić 10 mobów. Zaraz prawdopodobnie to nam się uda, bo nie jest napisane, czy agresywnych, czy pasywnych. Więc kolejne zadanie zaraz będziemy mieli zaliczone, bo wydaje mi się, że zabiłem chyba z 4. Dynie mi się do niczego nie przydadzą, ale tam już to widzę, moi drodzy. I wiecie, jaka jest zaleta tych netherowych portali, które są, poza tym, że są ładne i poza tym, że są w fajnej dżungli? Taka, że niedługo będziemy mogli w tym miejscu zrobić portal do netheru, co jest pierwszą rzeczą. I drugą rzeczą jest to, że prawdopodobnie znajdziemy tam jakąś skrzynkę. I ja już tą skrzynkę widzę, moi drodzy. Papuga! O mój Boże, szkoda, że nie mogę jej oswoić. Gold... O! I mamy nawet jeden klocek obsydianu, który akurat nie wiem, czy nie starczy na wypełnienie tego portalu. Może tak być, zaraz sprawdzimy, bo nie wiem, czy te crying obsydiany też działają jako zwyczajne obsydiany, ale może tak być. Czekajcie, może nam się przy podskoku uda to postawić. Ledwo? Chyba nie. Dobra, a teraz... I pyk. No kurde. O jest, dobra. I czy teraz to zadziała? Byłoby sztos, ale wydaje mi się, że może być z tym ciężko. Uwaga, cyk. Nie, nie działa. Dobra, trzeba podmienić ten jeden crying obsydian jeszcze, ale jesteśmy na bardzo dobrej drodze, żeby to wszystko otworzyć. Dobra, załóżmy sobie w takim razie ten fire protection jeszcze. O, i chesta sobie zbierzemy, bo czemu nie? Do domku nam się na pewno przyda. Czy z tej strony coś jeszcze spotkamy? Raczej nie, ale może być jakaś druga skrzynka, więc lepiej obejść. No dobra, pozostało nam dalej szukanie wioski. Cip, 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 cip. Masz, masz, masz! <laughs> Dobra, udało się. Dwie wełny, jeszcze jedna i będziemy mieli łóżeczko, coś pięknego. Podróż wtedy będzie całkowicie innym zadaniem. I są ostatnie moje małe kąski. Tylko ja tam wejdę, jak już nie mam półpłytek. O, jest też wioska! I to jest piękne, moi drodzy. Jeszcze jakieś owieczki, nie owieczki, króweczki zaraz zaciukamy. Mamy wioseczkę, więc zadanie kolejne zaraz będzie zrobione, tylko muszę tych się pozbyć, żeby chociaż jakieś mięso mieć do jedzenia. Stój, proszę! Nie uciekaj ode mnie, dlatego że jestem taki malutki. Stop! Okej, dziękuję. Jeszcze jakaś skóra, spoczko. No dobra, zaraz zobaczymy, co tam się będzie działo. Tam są kolejne owce, więc dobrze, nie będziemy musieli ganiać za tamtymi. I czy my coś z wioski zdobędziemy? O, dowiemy się, czy po schodach jestem w stanie chodzić. Wydaje mi się, że w tym odcinku będzie ciężko zrobić wszystkie <laughs> zdania, tak prawdę mówiąc, jak tak sobie myślę. Bo jak mam na przykład zabić smoka, będąc takim małym? Musiałbym, nie wiem, mieć miliardy, najlepsze zbroje i miliardy, kurde, majątku. A jest to raczej mało możliwe. Stój! Dziękuję. Dobra, kryzys półpłytkowy nas nastał, więc musimy zrobić przynajmniej parę zestawików. O, proszę bardzo.
Pok, pok, dzień dobry, przyszedłem tutaj okraść wszystko. O, jest łóżeczko, dobra, nie wiem, po co w sumie zbierałem te wełny. Mamy łóżeczko w takim razie, dobra rzecz. Czy będziemy w stanie wskakiwać na schodki? Tak, dobra, czyli schodki też są spoko w sumie. Nawet są lepsze, więc warto zbierać schodki. Dobra, coś będzie wartościowego w tej skrzyni? Uwaga. Emerald, książeczka, no dobra, jakieś tam emeraldy, spoko, może będziemy w stanie z czymś fajnym handlować. Jezus, w tym tempie to ja będę zwiedzał tą wioskę 100 lat, ale czekajcie, wykreślę sobie znaleźć wioskę, bo już to mamy zrobione. 10 mobów też już zabiliśmy na pewno. No zostało nam jeszcze parę tych zadań, więcej niż połowa w sumie, ale i tak idzie nam całkiem nieźle w sumie. Zachodzi dzionek, ale jestem na to przygotowany. <laughs> Nowiusieńkie łóżeczko przygotowane, gotowe tylko po to, żebym na nim się pierwszy raz przespał. Ale są rzeczy ważne i ważniejsze. Na przykład okradanie wieśniaków. Dzień dobry. O, no i proszę, i proszę. Można coś fajnego dać? Można. Zbrojki. Elegancko, elegancko, dziękuję bardzo. Pierwsze spanko. Ciekawe, jak wygląda spanko, będąc takim małym. Chciałbym to zobaczyć w sumie. Zaliczone. I tam jest też Iron Golem. Czy da się jakoś zabić Iron Golema tak, żeby ci nie uderzał? Ej, mam jakiś pomysł. Zaraz spróbujemy to zrobić. Okej, dużo jedzenia, zawsze spoko. Okej, dobra, ta wioska nie jest bezpieczna zdecydowanie. Spokojnie, <laughs> spokojnie. Ważą się losy teraz tego gameplaya. O, jest, to jest chyba kowal, nie, leather worker. Dobra, on też jest spoko. Tam jest huta, dobra, spoko, damy radę, nie huta, tylko kowal.
Kolejne jedzenie, dziękuję.
Wow, te domy na skraju przepaści. Ej, całkiem epickie, w sumie chciałbym mieć taki dom zbudowany. Jeżeli widzieliście coś takiego u kogoś, to podeślijcie mi to w komentarzach, bo jestem mega ciekawy. Dobra, i czy tu coś będzie? Ta, w tym piecu nie było, w tym piecu nie. Tu powinna być skrzynia z takimi rzeczami. Proszę, żeby coś było. Żelazne buty. No, spodziewałem się czegoś lepszego, prawdę mówiąc, no ale dobra, niech będzie. No nie ma tu już więcej domów, moi drodzy. Nie ma, jest tylko ten dom, ale w nim raczej też nic nie będzie. Więc trochę przesrana wioska. Spodziewałem się czegoś lepszego, ale nie ma co narzekać, no zawsze coś. Zaraz podejmiemy się epickiej batalii z golemem i to będzie dopiero coś pięknego. Dobra, zapytacie Maciek, jak ty chcesz, będąc takim małym ziomalem, pokonać takiego potężnego golema jak ten, który tam stoi? Odpowiedź jest bardzo prosta. Zbuduję małą norę i wydaje mi się, że on wtedy nie będzie mógł mnie uderzać. O, zobaczcie, zbudujemy coś takiego. Normalną taką norę, tylko że dobrze było zbudować przy nim, żeby on jakoś daleko nie odszedł. O, coś takiego. I wydaje mi się, że jak go uderzę i tutaj zluruję, o, to on nie będzie w stanie mi nic zrobić, patrzcie. Czy on jest w stanie mi teraz coś zrobić? Totalnie jest.
Wydaje mi się, że to po prostu nie ma szans, żeby to się opłaciło i udało, moi drodzy. Więc lepiej się darujmy. Zobaczmy, co tam jeszcze mamy w tych zadaniach, żeby być w stanie cokolwiek jeszcze zrobić. Znaleźć wioskę. Zaraz to miałem to wykreślić, ale nie wykreśliłem, więc wykreślam. Zabić 10 mobów. Wykreślone. Zabić Iron Golema raczej się nie uda. Oswoić psa, to się może udać, tylko że potrzebujemy tego chyba kości, tak? Zabić Endermana, to może się też udać. Znaleźć bastion, no dobra. Myślę, że rzecz, którą jesteśmy w stanie realnie zrobić, to zabić Endermana, więc nie wiem, czy nie poczekam na noc i nie spróbujemy pokampić na jakieś stworki. I może przy okazji wtedy zdobędziemy kości dla psa. To by było całkiem spoko, więc widzimy się za chwilkę. Dobra, jest i Enderman. Pytanie, czy to ma jakąś przyszłość? Wydaje mi się, że nie za bardzo, ale spróbujemy. On się na nas dziwnie patrzy, chyba coś podejrzewa. Stój! Zaczekaj, proszę! Strasznie szybki. Raz! A! A! Ale mnie leje, ale mnie leje, totalnie mnie leje potężnie. Totalnie mnie potężnie leje, gównianie. No i zabił mnie. Ja dzisiaj nic mi się dzisiaj nie uda, <laughs> nic mi się nie uda w tym filmie, totalna porażka. Ciężkie życie małego człowieka, wiem to na co dzień. Czekaj, spróbujemy z nim jeszcze raz, może się da. Jezus, jak się wkurzył. Stop, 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 stop. Gdzie on jest, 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 tu. Stop! O. Ej, mam dreszcze od niego, strasznie przerażający jest ten stwór. Cześć, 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 cześć! Ale potężne ciosy dostał! O mój Boże! O mój Boże! O mój Boże! Został po nim tylko ten jego nędzny warkot. Coś pięknego! Udało nam się to, tylko kurde, zapomniałem się zmniejszyć, co prawda, więc może to mi trochę pomogło. Gorszy problem jest taki, że teraz się stąd będzie ciężko wydostać, jesteśmy w środku nocy, gdzie jest mnóstwo potworów, więc spróbujmy się przespać, może to się uda, szczerze wątpię, ale może. O, uda się na szczęście. No i dobra, kolejne zadanie mamy zrobione, zaraz sobie wykreślę, tylko czekajcie, gdzie jest ta książka? Mam nadzieję, że się nie uszkodziła, nie, nie uszkodziła się, dobrze. Zabić Endermana jest zrobione. Ile nam zostało? Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6. No dobra, wydaje mi się, że jeżeli zrobiłem połowę zadań, to i tak będzie ok. Więc możemy spróbować w tej sytuacji podziałać coś z skokiem ze 150 kratek. To jest, mi się wydaje, że całkiem realne do zrobienia. Trzeba tylko zdobyć odpowiednią ilość cobblestone'a i zbudować odpowiednio wysoką wieżę. Bo obecnie jesteśmy na poziomie 58. Musimy no dostać się 150 kratek do góry, czyli wykopać gdzieś ze 150 cobblestone'ów przynajmniej. Więc no cóż, moi drodzy, ja kopię. Wy sobie zobaczcie, jak to wygląda i widzimy się za 179 lat. <laughs> Dobra, ej, nie mam stuprocentowej pewności, ale powinno nam już starczyć. Zobaczcie, no zaraz zobaczymy, ile zrobimy tych półpłytek. Uwaga. Cyk, cyk, proszę bardzo, cyk. To mamy tak, 64, 120, 180, 240, 280, podzielić na 2, 140. No dobra, plus minus jest. No dobra, moi drodzy, czas najwyższy, bo jesteśmy już na miejscu, na takim dosyć wysokim cypelku, tuż przy wodzie, więc powinniśmy to przeżyć i możemy lecieć do góry. No to lecimy, no.
Więc chodź z nami na parkiet, namaluję ci swą wyobraźnię. Więc chodź i zobacz te barwy, zobacz te barwy. Dobrze wiesz, nie ma granic fantazji.
Kiedy układasz z klocków całą grę jak w Minecrafcie.
O, w chmurki wszedłem. Wygląda dobrze, wygląda dobrze, moi drodzy. Który to jest poziom? 130. No dobra, jeszcze trochę. 5, 4, 3, 2, 1, 0. I jesteśmy, moi drodzy. 215 klocek dokładnie. Nawet na 216, żeby mieć pewność. I gdzie jest ta woda? Tylko żebym do niej teraz wpadł. Z tej strony, powiedzmy. No dobra, no to co? Lecimy, moi drodzy. Jesteśmy mega wysoko. Dobra, skaczemy. Czekajcie, czy to jest dobry pomysł, żeby nie patrzeć, gdzie się skacze? Czy ja w ogóle mam wpływ na to, gdzie lecę? Czy ja to przeżyję na pewno? Przeżyję! Fantastycznie! Ej, no i elegancko, moi drodzy, no co by tu nie powiedzieć, zrobiliśmy połowę zadań z tego, co widzę. Zaraz tylko zobaczcie i się upewnię. Uwaga, skoczyć ze 150 klatek i przeżyć. Zrobiliśmy to, wymagało to pół godziny kopania, ale jednak. Zabicie golema? Praktycznie niemożliwe. Oswojenie psa? Mega ciężkie, może by się udało w kolejnym odcinku. Znaleźć bastion i zabić smoka to już w ogóle niemożliwe. Dopiero byłoby to możliwe wtedy, kiedy robilibyśmy to wszystko w ekipie. Więc jeżeli zostawicie przynajmniej 15 tysięcy łapek pod tym odcinkiem, możemy zrobić to w grupie, moi drodzy, w parę dodatkowych nowych osób. Może jakiś Leksio, może Czaro, może Dealerek, może Kaluch, kto wie, może Ospano. Zobaczymy, moi drodzy. Tymczasem ja już wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Napiszcie, czy jesteście ze mnie zadowoleni, czy nie, i napiszcie też, czy chcecie więcej takich odcinków na kanale, gdzie po prostu wykonujemy jakieś dziwne, zwariowane challenge związane z datapakami. Ja mam przygotowane jeszcze parę takich fajnych filmów dla was oraz parę nowych serii, które również będą niedługo wchodzić, więc dziękuję wam bardzo. Widzimy się już w czwartek. Trzymajcie się i na razie.